Serdecznie pozdrawiam, Strefa Jozefa, przepraszam, nie grzeją w Watykanie, musiałem założyć, byłem na balkonie zajarać, bo w oknie mi nie pozwalają. I dostałem naleśnik. Nie wiem z czym w środku. No i chyba dobry. Zimny. Cholera. Jak jest zimno, to muszą być zimne naleśniki. Fu. Wąt z tym. Strasznie zimno. Ja nawet proponowałem, żeby w Watykanie ogrzewanie gazowe wprowadzić, będzie taniej, ale mi powiedzieli, że y, jako Niemcu nie uchodzi, że gazem. Że kiedyś nie uchodził, a teraz już nie uchodzi. No i nie ma i jest zimno. A teraz będzie poważnie. Pytacie mnie o kwestię gejowską. Co ja myślę o gejach? Więc ja nie myślę o gejach. Pokażę wam. Siedzę i nie myślę. Nie myślę o gejach. I tak mogę godzinami nie myśleć. Dużo pytań wysłaliście do mnie, ale nie zdążyłem ich przeczytać, bo muszę je najpierw przetłumaczyć. Ale jedno pytanie było ciekawe, dla mnie też, bo się nie znam, o niewiasty. Jakie one są? Powiada pismo, takie ilustrowane, party się nazywa, że kobiety mają w życiu siedem okresów. Jeden okres jak są małą dziewczynką, drugi okres jak są dziewczęciem, trzeci okres jak są dziewczyna, czwarty jak jest młoda kobieta, piąty jak jest młoda kobieta, szósty jak jest młoda kobieta i siódmy jak jest młoda kobieta i potem już umierają. Powoli będziemy kończyć. Mam nadzieję, że nie zanudziłem was i mam nadzieję, że w ogóle nie przygwiazdorzyłem, że nie będę celebrytą, się nie stanę, tylko będę takim zwykłym Józefem tutaj jak zawsze. Wprawdzie ostatnio jest więcej okładek ze mną niż z Adele, ale no to z powodu, że jest konklawe, no. Mam nadzieję, że tam łapkujecie swoich kandydatów na to konklawę. To łapkujcie swoich ulubionych. No i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.